Już za nami szał i kurz, krzyk i ból. Gdy powstanie zwolna się dopala, jeszcze czas nim dojdzie nas trupów smród. Nadpalone dłużej ziemia scala, słychać carskich butów gromny stukot. Chcą w kajdany zakuć zziębłe dłonie, szydzi z nas ogłuchły bruk Warszawy. Dziwnie niespokojnie rżące konie. Czego jeszcze trzeba? Salw czy rozkazów? Kiedy sam już nie wiem, co mam rozkazać. Złóżcie wolność bez buntu i krzyku. Zbyt wielu zginęło, żeby ujść nakazów. Lat kilkadziesiąt za jeden rok chwały. Bogowie szulerzy, znaczone karty. Tyle warte męstwo od zakład cały. Ale któż wiedział, że śmierć bywa podła? Staliśmy za tobą, staniemy dziś. Tylko daj napełnić pychę wiarą, że jak wczoraj dziś bagnety będą śnić, że paryski sen nie będzie marą. Spójrzcie w górę tam, słomiani bogowie, w złocie toną i woniach, gdy my we krwi. Pałacu blady blask na staw się kładzie, płynący ku nam starzec z bez siły drwi. Zaklęty w głaz spiżowy zegar wraz słońcem stanie osłupiały. Za stały wóz ujdzie cały czar. Nie laurem są przybrane skronie, nie różą ani wieńcem swoim. Wasz jest triumf w cierniowej koronie. Będzie Wam łukiem triumfalnym zmurszały szpaler drzew jesiennych. Miast wiwatów wrzask z mur churalny. Jak władców was ugoszczą w piekłach, kawior jak piach zachrzęści w zębach. I tak na chwilę całą wieczność. Wzbraniam śmiesznie życiem omotani, zniweczyć zuchwale boskie plany, bezradni wobec ziemskiego cara naprzeciw niebiańskim stają bogom. W swojej naturze zakochani, strachem przed wielkością zawstydzeni, podstawą zwycięstwa nie jest wiara. Szał i gniew waszą ma być ostrogą. Za broń więc chwytać przyszli zwycięzcy, czas już czas za wolność płacić głową, gdy teraz nie powstaniecie nigdy za przeszłość podłą, za przyszłość w złocie. Niech nie opuszcza własnych ciemni, kto nie w mocy z legendą się zmierzyć, do nas nieśmiertelni pieśni należą, nam je ze skostniałych wydrą palców. Ty zmienisz w ogień zemsty, ogień słów. Z tobą znowu będzie nasz maraton. To nic, że odwrót poprzez dywan z głów. Bliskie dziejom krwawe fundamenty. Wyruszycie jutro o świcie, tak jak wyruszają zwycięzcy i jak ci, co nie giną za nic. Po wielu dniach podłego życia, po trudach i upokorzeniach będziecie dumnie wracać z tarczą. Będziemy! Ale w przeddzień magiczne ryty, obrzędowa pociecha ciała, narkotyczne wizje i spazmy. Byście myślą i własnym czuciem udźwignęli ciężar epoki, jesteście mocą i potęgą. Jesteśmy! Nad ranem tylko cichy pomruk obudzi bezsenne zmysły, oblecze każdy własną zbroję i swoim się poleci bogom, bezszelestnie opuszczą miasto, by żaden z was nie miał prawa do Byliśmy? Na nic nakazy są ziemskie czy boskie, gdy każdy sobie Bogiem i sumieniem. Na nic wiara w rozsądek, gdy honor wre, a myśl chce bić żelazem i ramieniem. Nic już nie powstrzyma ich oszalałych, tych na rzeź posłanych boskim podszeptem. Za zbiór spraw i praw nadzbyt skamieniałych, żeby unieść je heroicznym gestem. Milczeć! Kto zagłusza nasze tony, ten nie poznał wagi spraw najwyższych. Nie za autonomię, nie za trony, za dowód naszej niezłomności. Za nic mamy to, że grają nami, że każda nasza myśl to ich lęki. W dzień rozliczeń my zagramy sami własną partię, bośmy nieśmiertelni. Spójrzcie, stanęli bezradni, strach to czy bez siły przebłysk. Niegdyś do zemsty stworzeni, dziś stwarza ich nastrój chwili. Carski Wezuwiusz ze wszech stron tę lawę lawą zalewa. Syczy, co błyśnie, zastygnie i w epopeję się zlewa. Brzdęk, brzdęk, to szabla szable kruszy. Bum! I kula pierś otwiera. Syk, syk, wesoło sztandar płonie. Nic, nic, człowiek tak umiera.